Plan. Pokemon, ty wszystkie to ty i ja. Musimy ocalić świat. Pokemon, o przyjaciel mój, ramię w ramię wielki bój. Pokemon, to właśnie ty.
Witam serdecznie, z tej strony Nowciu. W dzisiejszym filmiku będziemy mówić o długo zapowiadanych już mapkach. Na samym początku bardzo Was przepraszam, że przez te ostatnie 4 dni nie było żadnego kontentu, ale miałem straszny nawał roboty. Testowałem cały czas te mapki i też troszeczkę chciałem podbić sobie levelu. Kiedy był wolny czas, więc siedziałem i wbijałem level, no bo tak trochę głupio, żeby youtuber, którego oglądacie, miał taki mały level. No i to mi się troszeczkę udało, no tam jeden level wbiłem, prawie dwa, prawie. Ale wracając do tematu. Mapki. Ciężki to jest temat, w szczególności biorąc pod uwagę to, że już od długiego czasu każda mapka, która jest dostępna, no niestety nie pokazywała wszystkiego. Pierwszą rzeczą, którą tutaj widzicie też na ekranie obok, jest Pokémon Map. To jest mapka, którą pierwszą testowałem. Ona była naprawdę dobra do momentu wyjścia aktualizacji, która zabrała nam łapki. Ona była wtedy naprawdę mega dobra, co zaraz zobaczycie swoją drogą. W Pokemon GO pokazywał mi się Pinsir na nearby, bo wtedy to jeszcze było nearby, nie sightings. Rzeczywiście odpaliłem tą mapkę i ta mapka pokazała mi dokładnie, gdzie się znajduje. Co prawda widzicie, jak ten Pinsir wyglądał. No nie była to typowa jego ikonka Pinsira, tylko był jego kontur i kolor inny niż powinien być. No ale wskazywało to naprawdę dobrze. Obecnie teraz ta mapka nie jest dostępna na Google Play Store, jak dobrze domyślam się, ogólnie wszystkie mapki nie są dostępne na Google Play Store. Co lepsze, od razu są usuwane, ponieważ Niantic nie wiedzieć czemu cały czas nie pozwala nam korzystać z takich aplikacji. Czyli tutaj mamy na tym ekranie, jak widzicie, to jest Pokémon Map. Interfejs jest dość prosty. W lewym górnym rogu mamy ilość możliwych refreshów, czyli odświeżenia danego terytorium, danego terenu, czy znajdują się jakieś Pokemony. Oczywiście mamy przycisk refresh, mamy po prawej stronie przycisk premium, który jak klikniemy, to nam oczywiście chce zaproponować kupno, ale nie ma sensu, no thanks. W lewym dolnym rogu mamy oczywiście przycisk, żeby nas znalazło po GPS-ie. Na razie GPS-a mam wyłączonego, no bo nie ma sensu do mapek. I po prawej dolnej stronie mamy ustawienia, no że może nam też pokazać, jak wyglądają ikonki. Są dość karykaturalne, ale najważniejsze, żeby pokazywało. Kliknijmy ten refresh, zobaczmy, co nam pokaże. W szczególności zwróćmy uwagę tak, tutaj na tym obszarze najczęściej wyskakują Pokemony. Tutaj też mam swoją drogą spawn Squirtlów, co prawda mało Kiedy na niego trafiam, albo jak trafiam, to się śpieszę na autobus i za bardzo nie mogę podejść po tego Squirtla. No ale już dwa razy w ostatnim tygodniu mi się go udało tam złapać. I tutaj są spawny. Na piękne. To są spawny, które wiem, że one występują od ostatniej aktualizacji i że tam zawsze coś się pojawi. Więc klikamy refresh. Zobaczymy, co nam pokaże. Widzicie, mamy 2 minuty oczekiwania na to, aż aplikacja cokolwiek znajdzie. O, Jinx się znalazł. Swoją drogą też od ostatnich dni wypada coraz częściej Mr. Mime w Bydgoszczy. Ostatnio jak byłem na mieście w sobotę, to odpaliłem aplikację, będąc w mieście, ci co są z Bydgoszczy będą wiedzieć, w Kubryku, i on razu mi wyskoczył po włączeniu aplikacji Mr. Mime. A wcześniej w trakcie jazdy autobusem do niego tu na skrzyżowaniu, tutaj na tym rondzie, zawsze zapominam jak się ono nazywa, Poznańskie, na Poznańskim, przy Poznańskim właśnie mi wyskoczył ten Mr. Mime. Mam nadzieję, że tutaj teraz nie zepsułem tego wyszukiwania. I jak widzicie, no na razie za dużo nie pokazuje. Fajną rzeczą w tej mapce jest to, że ona ma naprawdę duży przekrój. Że dużą połać terenu można przeszukać, jeżeli chodzi o Pokemony. Ale sam system szukania, no nie jest zaawansowany. No i jak sami widzicie, dwa Pokemony mi znalazło. Dwa. Jeżeli bym chciał tego częściej używać, nastąpi ten moment, że wykorzystam te cztery, mam jeszcze możliwość obejrzenia reklamy i dostanę jednego refresha. A w przeciągu 24 godzin dnia, wiadomo, nie korzystamy przez 24 godziny z Pokemonów, to no jest to dość mało. Dlatego też znalazłem inną aplikację, z której teraz sam korzystam. Więc to jest aplikacja Maps for Pokemon GO. Nią się logujecie za pomocą konta na Pokemon Trainer Club. I już. Widzicie, ona cały czas, nie wiedzieć czemu, ma wrzucony środek Nowego Jorku jako punkt odniesienia. Zawsze się to będzie Wam włączać, jeżeli o to chodzi. Weź nas po naszej lokalizacji. Macie tutaj bardzo prosty interfejs, jeżeli o to chodzi. Macie, żeby znaleźć swoją pozycję oraz żeby zacząć szukać Pokemony. Jednak widzicie już tutaj, o zarys szukania jest już o wiele mniejszy. To jest właśnie to czarne kółko, które otacza waszą pozycję. I na tym danym terenie on będzie znajdował Pokemony. Dlatego też sprawdźmy tutaj tego Romana Dmowskiego. Może uda nam się tak chwycić, żeby może jeszcze tego Jinxa pokazało rzeczywiście, czy on występuje, ponieważ o, powinno chwycić. Dobra. I klikamy wyszukanie. Tutaj wyszukanie też nie jest jakoś mega szybkie, ale jak widzicie nie mamy jakiegokolwiek ograniczenia, ile razy w ciągu dnia możemy wykorzystać. Tutaj taka mała dogrywka. Z racji, że no, nie działało wcześniej PTC, dlatego już działa, już serwery są stabilne. I chcę Wam pokazać na przykładzie Wyspy Młyńskiej, bo to jest najlepsze, najodpowiedniejsze, bo tam najwięcej Pokemonów się też spawnuje. Tutaj widzicie, to jest z Pokémon Map.
No i szuka, jest minuta 39, minuta 3, wciąż nic nie ma, zmniejszyłem, to znaczy przybliżyłem Wyspę Młyńską, żeby rzeczywiście pokazało, bo tutaj zawsze tu jest jeden spawn, tu jest jeden spawn, tu jest spawn i tu jest spawn, więc tutaj praktycznie zawsze coś występuje. Minuta 30, minuta i 3 sekundy wciąż nic nie ma, 22 sekundy wciąż nic nie pokazuje, najwidoczniej nie potrafi sobie Pokémon Maps poradzić z większą ilością Pokémonów, jeżeli o to chodzi. Natomiast tutaj już macie Map for Pokemon GO, czyli tą drugą aplikację, z której ja korzystam i tu widzicie, że już po paru sekundach, bo tutaj ten pasek na dole macie postępu, że już mi pokazuje dwa od razu Pokemony. Gdy na nie klikniecie, swoją drogą będzie widać, jaki został czas do despawnu, czyli że kiedy Pokemon zniknie z danego obszaru. I tutaj, tak jak też mówiłem, w tym o kółku znajduje się obszar poszukiwania, gdy klikniecie lupkę w prawym dolnym rogu. Tutaj już po troszeczkę dłuższym czasie, no bo to też szuka w około 40 sekund w całości. Tutaj doszedł i Weedle, i Drowzee. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o właśnie tą aplikację Maps for Pokemon GO, żeby zaprezentować, że rzeczywiście pokazuje o wiele lepiej te spawny Pokemonów. Wracamy do... No niestety na chwilę obecną Wam nie przedstawię. Próbowałem tutaj wylogować się i zalogować z powrotem, ale jak sprawdziłem, serwery Pokémon Training Club niestety są down. Dlatego no szkoda. I to jest jedyny minus, ponieważ to pierwszy raz mi się zdarza, jeżeli mam być szczery, że te serwery padły w trakcie korzystania mojego. No miejmy nadzieję, że one zaraz wrócą. Może mi się uda to jeszcze dograć jakoś. Ale wystarczy, że Wam pokażę screeny, które macie tutaj zaraz obok. I na tych screenach ewidentnie widać, że to działa. Pomimo że jest to mały zakres. Trzeba parę razy znaleźć, szukać ewentualnie, jeżeli się nie trafi, ale najlepiej zawsze, jeżeli wchodzicie w dane miejsce i widzicie na radarze Pokemona, który Was interesuje. Jak go zauważycie, tylko i wyłącznie od razu odpalacie tą aplikację w obszarze, gdzie Wy jesteście na środku, odpalcie ją. Powinno łapać każdego Pokemona, którego macie na radarze. Ja, tak jak widzicie, znalazłem Onixa. Nie jest on jakiś spektakularny, bo tam on miał ile z 300 CP? Już sam nie pamiętam. No ale widzicie na screenie. Pokazał mi się, podbiegłem do tamtego miejsca i co się okazuje, rzeczywiście on tam wyskoczył.
Dlatego też, jeżeli chodzi o samo wskazywanie Pokemonów, to ta aplikacja jest według mnie na chwilę obecną najlepsza i równać się z nią może tylko i wyłącznie PokeMesh. Zarówno i jednej, i drugiej nie można pobrać już z sklepu Play, ale linki do nich macie poniżej. U mnie zawsze możecie takie coś pobrać. Obie są bezpieczne, sprawdzone. PokeMesh ma jedyną przewagę, jeżeli o to chodzi, bo może chodzić w tle i daje wam push notifications, czyli powiadomienia, kiedy wejdziecie w obszar jakiegoś Pokemona. Możecie sobie nawet ustalić, jakiego Pokemona chcecie, bo wiadomo, no, możecie się też nataczać cały czas na PJ, Rattaty, Weedle, chociaż no, je też trzeba łapać, żeby mieć później na masową ewolucję. I więcej expa. Te dwie aplikacje z całego serca mogę Wam polecić i wiem, że one działają. Swoją drogą PokeMesha nie musicie też instalować. PokeMesha możecie sprawdzić w przeglądarce, do tego też Wam dam link, że możecie po prostu wejść i sprawdzić dany adres. Co prawda też to za bardzo nie działa i myślę, że PokeMesh też opiera się na koncie PTC. Dlatego jeżeli chcecie mieć naprawdę dokładną mapkę, która znajdzie Wam wszystkie Pokemony, to Map for Pokemon GO oraz PokeMesh, które się znajdują w linkach poniżej, są aplikacjami, które powinniście zainstalować na swoim telefonie. Oczywiście pamiętajcie, jeżeli gracie na koncie PTC, to utwórzcie nowe. I w momencie, gdy zainstalujecie aplikację, załóżmy te Map for Pokemon GO, macie możliwość stworzenia nowego konta, czyli was od razu przekieruje do strony Pokemon Trainer Club, żeby można było to konto założyć. Załóżcie nowe na wszelki wypadek. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiaj i te mapki. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę, subujcie i widzimy się już w kolejnym filmiku, w którym będzie omówienie ataków, w szczególności, że trochę się pozmieniało, jeżeli chodzi o ataki. Dlatego trzymajcie się ciepło, cześć!